Siemanko, na potrzeby tego filmu trochę zwiększyłem tutaj ratio, zaraz wam pokażę. Ja sobie leciałem zastawkę teraz no 000035208. Na potrzeby filmu teraz zwiększyłem na taką, bo wcześniej miałem mniejszą. A wcześniej miałem chyba 4000 tam satoshi tej waluty. I teraz tak. Jak mi zapauzuje, ja jeszcze oczywiście sobie dobijam. Wskoczyło 26 na 0.7. Oczywiście trzeba uważać, patrzeć. I teraz robię tak. Pyk. To jakąś bezpieczną stawkę. Na początku to grałem nawet ze 16, potem 32, 64. No teraz sobie na 128 akurat puszczę. Nie siadło, nie siadło, nie siadło. No i już, jak już jest taka niebezpieczna stawka, no akurat mi teraz siadło, nie? Przy czwartej. Ale głównie idea jest taka, że nie ma długiej czarnej serii. Ja oczywiście wtedy sobie suwak zmniejszam tutaj na 27. Czasem jak już naprawdę już nie mogę trafić, to nawet do takiej liczby. Ale dobra, zostawmy sobie na 2,5. No i te BFG jeszcze sobie robię raz. No i siadło. I tą taktyką, jest to bardzo powolna taktyka, bo czekam aż na innej walucie potracę. Wczoraj sobie wyzerowałem TRX i Ethereum, ale teraz mam od nowa, bo miałem staking. No i co? I robię teraz tak. Tu mam oczywiście stop loss na 0,1, raz, 2, 4, 5, 6, 8, 9, 10, raz, 2, 3, 4, 5. I puszczam start. Na 2.45 ostatnio jeszcze dużo grałem, ale na 2,5 też jest spoko. No i tak leci. Zaraz jeszcze tutaj może doleci, albo nawet ręcznie. Zaraz zobaczymy. Jakaś czarna seria, żeby chociaż wpadła. No dawać, kurde. <laughs> Jak potrzeba do filmiku, to nie ma nagle czarnej serii, nie? To jest najlepsze. Dobra. I jeszcze raz wam pokażę. Na 63. Pyk, siadło.
Siadło. No i z powrotem zmieniam. Niech se leci na 10 tysięcy, widzę, że fajnie leci. No i tak to by wyglądało ta taktyka. Macie stop loss na 100%, znaczy stop on loss to jest 0,1, a podnoszenie na 100%, nie? On loss. Czyli że przy stracie ma podbijać stawkę o 100%. Oczywiście jak mam razy 2,5, no to z 10 robię 25. A tu widać zresztą te kwoty. Tak to właśnie wygląda. Jeszcze dla pokazania jeszcze raz wezmę. Jakiś lag był, bo zastopowałem na wygranej. No i tak jak na screenach widzieliście, nie? Z 63 robię 158, z 2,5 robię 6. No i tak leci. Wczoraj przez cały dzień zrobiłem, no w sumie to tak, mogę powiedzieć szczerze, że wczoraj miałem 0 Satoshi, totalnie 0, a dzisiaj mam 19 tysięcy. Tylko że dwa stakingi po 800 i 1100 odebrałem. No i BFG z 3300, 3400 na 4100. Nie mówię, że nie ma tu ryzyka, bo jakieś jest, ale trzeba wiedzieć, w którym momencie zakończyć. Jeżeli bym tutaj podbijał stawkę na, nie wiem, już by było 100, 160 czy 320 bym wskakiwał, no to od razu ten suwak tutaj przesuwam nawet do 2.0, a nawet na 1.9. Można stracić, to od razu ostrzegam, no ale jest to dosyć bezpieczna strategia. Od tygodnia nią gram, tylko że przez tydzień praktycznie przez 5 dni zapomniałem o tym, żeby sobie zamieniać te waluty. No i dobra, i sobie lecę tu z powrotem. Nie ma co przedłużać tego filmiku. To tyle, na razie, hej.